Cześć, tutaj Anka Hostyńska, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj chciałam się podzielić z Wami według mnie najważniejszą rzeczą, o którą należy zadbać, zanim zaczniemy jakąś aktywność fizyczną, oraz również najważniejszą rzeczą, o którą trzeba dbać, jeżeli już uprawiamy regularnie jakąś aktywność. No więc co to jest? To jest ten drugi krok po rozciąganiu. Nie wiem, czy oglądałaś mój poprzedni filmik na temat tego, od czego zacząć, jeżeli chcemy wrócić do aktywności fizycznej albo ją zacząć. Jeżeli nie, to Cię zapraszam, link będzie pod tym filmikiem. I teraz dzisiaj powiem o tym drugim, najważniejszym kroku, a mianowicie wzmocnieniu mięśni wewnętrznych. Często mówi się o tych mięśniach jako core, nasze centrum. Głównie mamy na myśli taki walec, który mamy w naszej jamie brzusznej. Z przodu mamy mięsień poprzeczny brzucha, z tyłu na plecach przede wszystkim mięśnie wielodzielne przy kręgosłupie, które odpowiadają za jego stabilizację, od dołu mięśnie na miednicy i od góry antagonistycznie działa do tego przepona, no ale przepony raczej nie wzmacniamy i o tym tutaj nie będziemy mówić. Będziemy raczej się zajmować wzmocnieniem, przyzwyczajeniem do pracy tych pozostałych mięśni, bo najczęściej one są zbyt leniwe. Właśnie, to jest tak, że jeżeli dużo siedzisz, dużo czasu spędzasz w pozycji jakiejś takiej siedzącej, pokracznej, niewyprostowanej, to Twoje mięśnie wewnętrzne w ogóle nie pracują. A jak wiadomo, nieużywany mięsień zanika. Jeżeli nie muszą pracować, jeżeli nie czują takiego bodźca do tego, żeby się napinać, pracować, to będą się osłabiać. I później jakie są tego konsekwencje? Już pomijam to, że kręgosłup ma gorszą stabilizację, że żebra są bliżej miednicy, że nasze narządy wewnętrzne są mocniej pozbijane wtedy, więc i gorzej trawimy, i gorzej nam się oddycha i wiele innych takich rzeczy, ale nie o tym dzisiaj chciałam. Dzisiaj chciałam powiedzieć o tym, dlaczego te mięśnie są według mnie najważniejsze w trakcie treningu. Tydzień temu bodajże, jak byłam na siłowni, zaczęłam się przyglądać innym ćwiczącym. Owszem, teraz wiele tych ćwiczących nie ma, ale jednak mogłam się przyglądnąć co i jak i to potwierdziło moje podejrzenia, to o czym teraz mówię. Czyli jeżeli mamy słabe mięśnie wewnętrzne, to nie jesteśmy w stanie wykonać dobrze ćwiczeń. Teraz popatrz się, jak wygląda ćwiczenie na biceps. Akurat do pokazania tego ćwiczenia właśnie Trochę mnie zainspirował pan na siłowni. Jeżeli to ogląda, to pozdrawiam. Tak powinno wyglądać plus minus prawidłowe wykonanie tego ćwiczenia. Mam nadzieję, że zauważyłeś, że postawa jest wyprostowana, kręgosłup się nie rusza, ćwiczy tylko biceps, czyli ten mięsień, który chcemy, żeby ćwiczył. A teraz Ci pokażę, jak to często wygląda na siłowni u osób, które nie używają mięśni wewnętrznych. Mam nadzieję, że było widać, że w tym ćwiczeniu biceps ćwiczy trochę mniej, a głównie ćwiczą prostowniki grzbietu, prostowniki lędźwi, które jeszcze bardziej się spinają i może to sprawić, że nasz kręgosłup będzie nas bolał jeszcze bardziej. Albo możemy wręcz przyprawić się o dyskopatię, o przepuklinę, jeżeli też mamy słabe mięśnie wewnętrzne. Owszem, tutaj był przykład rodem z siłowni, ale wierz mi, że te mięśnie wewnętrzne, które stabilizują nasz kręgosłup, które stabilizują nasz tułów, sprawiają, że mamy lepszą postawę, lepszą prawidłową postawę, sprawdzają się w każdej, ale to absolutnie każdej aktywności fizycznej. Bez nich cokolwiek będziesz robić, możesz obciążać nadmiernie swój kręgosłup, możesz wytwarzać zbyt duże podciśnienie w jamie brzusznej, a to prowadzi często u kobiet do osłabienia mięśni dna miednicy i do nietrzymania moczu. U mężczyzn częściej kończy się jakąś przepukliną. Więc jeżeli chcesz zacząć ćwiczyć, jeżeli chcesz wstać od biurka i zacząć ćwiczyć, albo w ogóle zadbać o zdrowie swojego kręgosłupa i móc dobrze wykonywać ćwiczenia na co dzień, bo przecież ćwiczenia wykonujemy nie tylko na siłowni, jak biegamy czy cokolwiek innego robimy, ale zdarza Wam się iść do sklepu na zakupy i niesiemy te zakupy, prawda? Owszem, nie każdy chodzi pieszo, czy też jak mówimy w Krakowie na nogach, do sklepu i potem niesie te siaty, ale zdarza nam się, że przynajmniej zaniesiemy do samochodu, prawda? Albo w sklepie będziemy nieśli koszyk, albo musimy wnieść z garażu do mieszkania. I wtedy, jeżeli nie napniesz mięśni wewnętrznych, jeżeli te mięśnie w ogóle nie będą przyzwyczajone do pracy, to po prostu niosąc możesz obciążyć jeszcze bardziej kręgosłup. A jeżeli wiesz, jak zaktywować mięśnie wewnętrzne, to niesienie zakupów będzie treningiem. I właśnie ja jestem, to tak przy okazji, wielkim zwolennikiem takiego treningu na co dzień właśnie. Czyli zwracanie uwagi na to, Co robimy na co dzień, w jakiej postawie, czy pracują nam przy tym mięśnie wewnętrzne, czy wykonujemy to w prawidłowych pozycjach i dzięki temu cokolwiek będziemy robić na co dzień, możemy to zaliczyć jako trening. Schylanie się do zmywarki, do pralki, wkładanie prania, zmywanie naczyń. Wszystko można zrobić w ten sposób, żeby wzmacniać mięśnie i utrwalać naszą prawidłową postawę, o ile ją już mamy. Zatem tak w dwóch słowach, w jaki sposób wzmocnić mięśnie wewnętrzne. Jedna z najważniejszych rzeczy to te mięśnie są przyzwyczajone do tego, żeby cały czas były napięte, ale nie na 100% tak mocno spięte, tylko one są przyzwyczajone do tego i tak są stworzone, żeby były cały czas na napięciu na około 30%. Więc ich się nie wzmacnia, tak jak dzisiaj wspomnianego na przykład bicepsa, że napinamy, puszczamy, napinamy, puszczamy, tylko te mięśnie warto wzmacniać trochę dłużej. Wzmacniać je ćwiczeniami stabilizacyjnymi, które trwają minimum minutę, żeby te mięśnie jakby załapały, że one mają ćwiczyć i że o to chodzi, żeby one trochę się powzmacniały i zaktywować je do pracy. Najprostszym ćwiczeniem stabilizacyjnym jest stanie na jednej nodze. Mówiłam już o tym w jednym filmiku, dam link tutaj pod tym filmikiem do tamtego, żebyś mogła już od dzisiaj zacząć wzmacniać mięśnie stabilizacyjne, ale jest jedno ale. Ćwiczenia stabilizacyjne będą wzmacniały te nasze mięśnie wewnętrzne pod jednym warunkiem, jeżeli mamy prawidłową postawę. Nawet jeżeli będziemy stali na jednej nodze, ale z mocno pogłębioną lordozą lędźwiową, zgarbieni i w ogóle w totalnie niefizjologicznej postawie, to nasze mięśnie wewnętrzne się nie napną. Po prostu tylko pogłębimy nasze przykurcze, które już mamy. Więc dlatego mówiłam o tym, żeby najpierw rozciągnąć mięśnie, najpierw przygotować się do tego, żeby móc jako tako utrzymać prawidłową postawę, a później wzmacniamy mięśnie wewnętrzne. I to tyle na dzisiaj. Jeżeli Ci się podobało, to daj łapkę do góry, zasubskrybuj kanał, bo na pewno jeszcze nie raz będę wspominała o mięśniach wewnętrznych, ponieważ to jest jakby trochę mój konik, właśnie wzmacnianie mięśni wewnętrznych, więc na pewno jeszcze nie jeden filmik na ten temat nagram. Jeżeli masz jakieś tematy, które chcesz, żebym poruszyła na tym kanale, to pisz. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!